Cześć, tu vdr, witam Was w nowym odcinku na moim kanale i jak zwykle po nowym patchu mam dla Was nową paczuszkę z modami do World of Tanks, do, teraz to będzie do wersji dziewięć sześć. Oczywiście w paczce nic się nie zmieniło, jest wszystko to co po staremu. Dzisiaj udało mi się z nią bardzo szybko uwinąć, bo właściwie wystarczyło tylko dodać nowego X V M-a do starej paczki i ona po prostu działa, więc jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, że nie będę musiał nad tym dłużej siedzieć. No i wy pewnie jesteście też zadowoleni, że możecie tej paczki, że możecie z tej paczki już skorzystać. Więc wracając do sedna, w paczce jest to samo co zawsze, czyli zoom out, usunięcie cienia w widoku snajperskim, ikonki maniaka, statystyki sesji i, i chyba właściwie tyle. Oczywiście mój config X V M, czyli nie jest tego dużo, ale wiecie, że ja nie lubię za bardzo wodotrysków, więc jest tylko to, co najpotrzebniejsze. Paczkę instalujecie tak jak zawsze, czyli wrzucacie ściągnięty plik do głównego katalogu gry World of Tanks i tam sobie go wypakowujecie, zastępując wszystkie pliki. Pamiętajcie o tym tylko, żeby usunąć starą wersję X V M, usunąć wszystko, co jest w katalogu res mods, żeby instalować to na zupełnie czystego wota, ponieważ inaczej mogą być tutaj jakieś, jakieś problemy z innymi paczkami albo z innymi modami. Nie gwarantuję, że ta, że ta paczka będzie wtedy działała. Jeżeli Wam się paczka nie spodoba, to po prostu wchodzicie do res mods i kasujecie wszystko i już jest właściwie wot wyczyszczony z mojej paczki, więc instalacja jest bardzo prosta i bardzo szybka. Pod filmikiem macie linki do ściągnięcia, zapraszam do, do pobierania i, i ch- chyba właściwie tyle w tym odcinku, nie ma tutaj więcej o czym mówić. Dobra, do zobaczenia w kolejnych, trzymajcie się, cześć!